Witam Was bardzo serdecznie w pierwszym filmie w 2017 roku. Nie będą to ulubieńcy roku, lecz ulubieńcy listopada oraz grudnia. Chciałabym, aby była ciągłość w tego typu filmach, czyli w ulubieńcach, a nie nagrywałam ulubieńców listopada, a grudzień nam się skończył siłą rzeczy, więc rozpocznę najpierw rok od tych właśnie ulubieńców, a jutro, pojutrze i po pojutrze zapraszam Was również na mój kanał, ponieważ stwierdziłam, że nagram dla Was serię ulubieńców i dzisiaj będą ulubieńcy listopada, grudnia 2016 roku. Jutro zapraszam Was na ulubieńców makijażowych roku 2016. Potem będzie pielęgnacja osobno, osobno będą ulubieńcy niekosmetyczni oraz w niedzielę będzie projekt Denko, ponieważ sporo rzeczy udało mi się zużyć, więc jeśli jesteście zainteresowani tą tematyką, to zachęcam Was do oglądania dalszej części filmu i zapraszam Was na kanał w kolejne dni. Ulubieńców listopada oraz grudnia rozpocznę od dwóch rzeczy kolorówkowych. Będzie to Avon. Pierwszym z nich będzie używany przeze mnie na pewno przez te 2 miesiące puder z Colortrend, transparentny i tak naprawdę jest to puder nie do zadań specjalnych, najzwyklejszy puder w neutralnym odcieniu, który jeśli tak jak ja nie macie przetłuszczającej się cery, po prostu utrwali Wam podkład i do tego właśnie się najlepiej nadaje. On nie jest wcale drogi, bardzo wydajny, jak widzicie po 2 miesiącach codziennego używania, to tak naprawdę tutaj nie ma zużycia jakiegoś bardzo dużego, więc pod tym względem jest na plus. Drugim i ostatnim kolorówkowym ulubieńcem będzie szminka, którą mam w chwili obecnej na ustach. Jest to matowa szminka z Avonu. Od kiedy ją kupiłam, najczęściej wybierałam ją, aby pomalować sobie nią usta. Jest w kolorze Berry Blast. I powiem Wam, że ja dosyć długo się wstrzymywałam do zakupu tej szminki matowej. Słyszałam o niej mnóstwo pozytywnych opinii i tak naprawdę jest rewelacyjna, jest tak bardzo komfortowa w noszeniu na ustach, że to jest po prostu jakaś bajka. Delikatna warstwa, mocno napigmentowany kolor, nie wysusza ust, jest bardzo taka miękka na ustach, wręcz idealna. Mnóstwo kolorów, przystępna cena, więc naprawdę musicie ją wypróbować, jeśli jeszcze tego nie robiliście. Jeśli jesteśmy już przy ustach i tym przejdę do pielęgnacji, będzie masełko z Nivea, które zakupiłam w promocji minus 49% w Rossmannie i jest to wersja waniliowa z olejem makadamia. Jest Delikatnie pachnąca, nie tak bardzo jak ta wersja kokosowa. Wersji kokosowej jeszcze nie zużyłam, ale nie mogłam się powstrzymać, aby otworzyć już sobie to masełko i codziennie wieczorem przed pójściem spać zawsze sobie smaruję nim usta. Uwielbiam, fantastyczna sprawa, fajnie pielęgnuje rano, usta są jeszcze takie pokryte właśnie tym balsamem, mięciutkie, bez skórek suchych, super, super sprawa. Dalej przejdźmy, będzie sporo kosmetyków do włosów, więc myślałam, że chcesz kichnąć. <laughs> Moja córeczka tutaj sobie siedzi. Ojej, moja córeczka sobie tutaj siedzi i słucha, jak mama nagrywa ulubieńców, tak? Tak, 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 tak. O tych dwóch kosmetykach mówiłam Wam już chyba w październiku, w ulubieńcach października, bądź wspominałam już o nich w momencie, kiedy miałam je nowe. Wtedy używałam je, dopiero to był taki początek i moje pierwsze zauroczenie. To zauroczenie stało się teraz dosyć silnym uczuciem, jeśli można powiedzieć. I są to te dwa kosmetyki z Farmony, seria Dermis i będzie to płyn micelarny oraz kremowy olejek do demakijażu twarzy i oczu. Jak widzicie, jeśli chodzi o płyn do demakijażu, jest to denko. A tutaj mam jeszcze, jestem poniżej połowy, więc ogólnie rzecz biorąc mogę na ich temat już troszeczkę więcej powiedzieć. Fantastyczne rozwiązanie, jeśli chodzi o dozowanie. Pompka taka, wiecie, że bezpośrednio na wacik jest fajna, ale wydaje mi się, że jeśli chodzi o płyn micelarny, super się dozuje właśnie taką pompką, bo to jest woda, wystarczy jedna pompka, aby wacik był cały nawilżony i ten płyn nawilżający płyn micelarny jest bardzo fajny, radzi sobie z moim makijażem, gdzie ja używam wodoodpornego eyelinera do robienia kresek. Zmywa fajnie tusz, nie podrażnia oczu, super sprawa, 200 ml, więc on był w ciągłym użyciu przez cały listopad i w grudniu, a to jest po prostu również rewelacyjna sprawa, kosmetyk bardzo wydajny, jak widzicie, dosyć gęsty, wystarczą dwie pompki, aby umyć sobie fajnie twarz i jest to też inny rodzaj kosmetyku, aniżeli te, które do tej pory używałam do demakijażu twarzy, bo wcześniej używałam żeli, tutaj mamy jednak taki kremowy olejek i on pod wpływem wody robi się właśnie taki cieplutki, bardzo gładko sunie po twarzy i super oczyszcza twarz, więc pod tym względem również mogę Wam go serdecznie polecić. Teraz przejdę do kremu, który używałam na pewno przez listopad i przez grudzień codziennie i będzie to krem na noc Hydration. Mam nadzieję, że dobrze to wyczytam i jest to firma Lab On. Mam nadzieję, że również dobrze to czytam.
Nakrętka jest świecąca, więc ją ściągam. Jest mega wydajny, bardzo, bardzo taki delikatny w swojej konsystencji, mimo tego, że jest to krem na noc i bardzo szybko wchłania się w twarz. Jeśli chodzi o działanie, mimo tego, że używam go dosyć długo, to tak naprawdę krem można ocenić po tym, jak już się go w całości zużyje, więc tutaj zbyt wiele Wam na jego temat nie powiem, ale jak już wcześniej wspomniałam, bardzo lekka konsystencja, szybko wchłaniająca się i po prostu skóra po nim jest bardzo miękka i przygotowana na kolejny dzień, bo jest to krem na noc, bardzo mocne, masywne, wręcz szklane opakowanie, więc tutaj testuję go nadal i również otrzymałam go do testów, więc dlatego miał pierwszeństwo w używaniu go przez ostatnie miesiące. Zanim przejdę do kosmetyków do włosów, pokażę Wam dwóch ulubieńców z innej kategorii. Pierwszym z nich jest to kremowy żel pod prysznic z Avonu. Tutaj akurat mam serię Indian Rituals z kardamonem oraz z drzewem sandałowym. Faktycznie ma taki bardzo orientalny zapach, kremowa konsystencja, jak widzicie jestem za połową, fajnie się pieni, zapach utrzymuje się na ciele dosyć długo. Ja ogólnie rzecz biorąc, jeśli chodzi o żele pod prysznic z Avonu, to przez cały rok je używałam, więc możecie się spodziewać w ulubieńcach roku, że właśnie o nich wspomnę w tym dziale i teraz właśnie kończę ten, kolejne są w kolejce do używania i w grudniu zakupiłam sobie krem do rąk z Evre. Jest to tak naprawdę skoncentrowana formuła takiego serum do rąk. On ma tutaj tylko 50 ml, niewielką ilość trzeba zaaplikować na dłonie, aby się pięknie wchłonął i automatycznie dłonie robią się bardzo gładkie, więc pod tym względem jest super. Zazwyczaj stosuję go na noc troszeczkę grubszą warstwą, ponieważ w okresie jesienno-zimowym moje dłonie naprawdę dostają strasznie, no są suche, przesuszone i muszę się ratować tego typu produktami, więc tutaj przez cały grudzień, przez większość grudnia tak naprawdę, jak widzicie, zużycie już tubka jest tutaj mocno wygnieciona, więc połowę zużyłam i serdecznie mogę Wam go polecić, dostępny w Rossmannie. Przejdę teraz do włosów. Jeden z tych kosmetyków się leje, ale mam nadzieję, że tutaj nie zrobię sobie masakry. Przez chyba w grudniu bardziej, zaczęłam w listopadzie i kontynuuję w grudniu używanie tej serii kosmetyków do włosów z Isany, do włosów brązowych. I jest to profesjonalna ta seria, szampon do brązowego koloru włosów oraz odżywka.
Isana, czyli Rossmann, i powiem Wam tak, szampon ma taką brązową, mocno napigmentowaną konsystencję. Nie konsystencję, kolor, a konsystencja jest taka żelowo-wodnista, że tak powiem. Dosyć taki nietypowa ta konsystencja jest, to mnie zaskoczyło i właśnie ten kolor tak bardzo napigmentowany i tak naprawdę myślę, że przez to on ma tutaj chyba wyciąg z łupin orzecha włoskiego. Będziecie mieć tutaj zbliżenie, więc sobie przeczytacie. I powiem Wam, że ja moich włosów nie farbowałam od 5 sierpnia 2016 roku i tak naprawdę nie wymagają <laughs> one farbowania i nie będę ich farbować, dam im po prostu odpocząć i będę używać właśnie serii tych do włosów brązowych szamponów i odżywek, ponieważ widzę, że one faktycznie działają. Bardzo fajnie też oczyszcza włosy, odżywka fajnie, ona również ma taki brązowy kolor i myślę, że dzięki nim ta różnica między moim odcieniem farbowanym a tym, co mam przy odroście, nie jest tak bardzo widoczna, więc super sprawa. I ostatnie dwa kosmetyki, taka kropka nad i, jeśli chodzi o wykończenie fryzury, to biosilk, czyli taki płynny jedwab do włosów w małej buteleczce, myślę, że kultowy, wszystkim dobrze znany produkt, który mega wygładza włosy. Są po nim bardzo miękkie, lśniące. Ja wiem, że to oblepia włos i przez to jest takie wrażenie, ale czasami pragniemy takiego wrażenia zdrowych, gładkich, lśniących włosów i ta mała buteleczka, jedna kropla tego dana na włosy daje taki efekt, więc serdecznie Wam polecam i po prostu miłość od pierwszego użycia. To druga wersja oleokremu z Biowaxu, lbiotica biowax Gold i jest to oleje afrykańskie, arganowy i z baobabu i powiem Wam, że te oleokremy to jest naprawdę coś rewelacyjnego. Nie jest to odżywka, nie jest to maska, jest to rzecz, którą aplikujecie już po umytych włosach, po masce i tak dalej, jako taka dodatkowa pielęgnacja. I powiem Wam, że dzięki temu kremowi odzyskałam moje loki, naturalne loki po wgnieceniu tego olejku, nie olejku, tylko no tego oleokremu, bo inaczej tego się nie da nazwać, w wilgotne włosy. Te moje włosy od razu stają się takimi sprężynkami i byłam w szoku, że osiągnęłam dzięki temu kosmetykowi taki oto efekt. I w momencie, ja teraz mam włosy wyciągnięte na szczotce i w momencie, kiedy mam zaaplikowany ten oleokrem na włosy i wyciągam te moje włosy na szczotce, to one po prostu w momencie robią się gładkie, pięknie się tutaj wywijają i fryzura jest rewelacyjna po tym oleokremie. I mimo tego, że ja ich używam Dosyć krótko, bo już za połową roku zaczęłam ich używać, to będą w ulubieńcach roku, bo to jest rewelacyjna sprawa. Jeśli macie włosy podobne jak ja, czyli kręcone, jakieś takie, wiecie, puszące się i tak dalej, no to naprawdę rewelacyjny kosmetyk. I to by było tyle, moi drodzy, jeśli chodzi o ulubieńców listopada i grudnia 2016 roku. Mam nadzieję, że wpadło Wam tutaj coś w oko, a tymczasem zapraszam Was jutro na makijażowych ulubieńców roku 2016. Podsumuję Wam wszystko w jednym filmie. Takie perełki moje, ulubieńcy, ulubieńców i odkrycia roku 2016, więc serdecznie Was zapraszam jutro na film, a tymczasem dziękuję serdecznie za uwagę i mam nadzieję, że widzimy się w kolejnych filmach. Trzymajcie się i do zobaczenia. Pa, pa!